Wiązanie kowalencyjne spolaryzowane mogłabym zrobić na podstawie cząsteczki wody, ale wszyscy robią, zatem zróbmy sobie na podstawie chlorowodoru. Przewiduję, że to będzie wiązanie kowalencyjne spolaryzowane. Dlaczego? Pamiętamy ten filmik, gdzie mówiłam, że można to z układu odczytać. Skoro chcę zobaczyć, co tu się dzieje, muszę rozpisać konfigurację elektronową. Wodór 1, chlor 17. Tu mamy K1, a tu mamy K2, L8, M7. A zupełnie to samo wyjdzie w momencie, kiedy wezmę konfigurację podpowłokową i zobaczmy, że tak rzeczywiście będzie. Chlor podpowłokową konfigurację 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 i 3p5. Ostatnia ma 7. Dokładnie jak tutaj 7. W takim razie zróbmy wniosek do banku. Ma 7, a chce mieć oktet, czyli brak mu 1. Wodór ma 1, brak mu 1 do dubletu. Wodór ma 1 elektron walencyjny. Chlor biorę tylko ostatnią powłokę. Zatem uwaga, brak mu jeden elektron, zatem on jeden elektron wyciąga do kolegi. Pamiętamy, nie dajemy wszystkiego, nie wystrzelamy się ze wszystkich kart. Miejmy trochę majątku osobistego. Zatem z tych 7 jeden wyciąga do kolegi, ale z 7 jeden wyciągnął, zatem 6 ma. 6 to 3 pary. Jeżeli teraz połączą się te dwa elektrony, czyli stworzy się wiązanie, to zobaczmy, czy w ogóle to miało sens, czy każdy z nich uzyska to, co chciał. Wodór dublet, oktet chlor. Wodór. Jeden ma swój, drugi od kolegi ma dublet. Chlor 2, 4, 6, siódmy swój, ósmy od kolegi, oktet. Ile par wiążących ma ta cząsteczka? Patrzę tylko na to, co się związało od jednego i drugiego. No więc para jest tylko jedna. A ile par niewiążących ma? No to patrzę, te skitrane na plecach. Wodór nie ma, bo biedaczek wodór ma tylko jeden elektron, ale ten ma 3.
Związały się ze sobą atomy, które mają nie taką samą siłę. I teraz trzeba odczytać elektroujemność z układu. Atom chloru 3, 0, atom wodoru 2, 1. Różnica między nimi to jest różnica, która się zawiera w przedziale od 0,4 do 1,7. No ale my wiemy, że któryś z nich jest silniejszy. Czyli ten, który jest silniejszy, przyciąga tę parę do siebie. No jak w życiu. Zatem ten ma 3, ten 2, 0, czyli chlor jest silniejszy, czyli przyciąga do siebie tą parę, czyli ta para jest przesunięta w tą stronę. To niestety nie wszystko, skoro jest przesunięta, to znaczy, że ten elektron został przysunięty w tą stronę. Elektron, pamiętamy, ma znak minus. Skoro atom jest elektrycznie obojętny, ma tyle samo plusów co minusów, to w takim razie ten minus się odsunął, to na nim ustanowił się ładunek cząstkowy plusowy. Dlaczego? Bo wodór miał jeden proton i jeden elektron. Skoro elektron się troszkę odsunął, no to mamy nadmiarowy proton. Skoro teraz chlor, ten elektron od wodoru przysunął się do chloru, a on też był elektrycznie obojętny, bo przypominam, że miał 17 protonów i 17 elektronów. I teraz jeszcze się jeden elektron, czyli jeden minus przysunął, no to na nim się ustanowił ładunek ujemny. Gdybyśmy teraz to obrysowali, to otrzymujemy dipol. Minusowy biegun, dodatni biegun.
Cząsteczka amoniaku. Jeżeli chcę przeanalizować wiązania tworzące się w tej cząsteczce, to muszę rozpisać konfigurację atomów łączących się, czyli jednego atomu azotu oraz trzech atomów wodoru. Wiemy, że atom wodoru każdy jest taki sam, zatem rozpiszę jedną konfigurację. Atom wodoru, liczba atomowa 1, znajduje się w pierwszym okresie, zatem powłoka numer 1 oraz w pierwszej grupie elektron walencyjny 1. Atom azotu znajduje się w drugim okresie dwie powłoki oraz w 15. grupie 5 elektronów walencyjnych oraz 2 na powłoce K. Złóżmy teraz wniosek kredytowy, czyli trzeba ustalić, ile atom azotu ma elektronów walencyjnych, czyli elektrony ostatniej powłoki, ma ich 5 i ile brakuje mu do tego, do czego chce dojść, aby uzyskać minimum energetyczne. Dla niego minimum energetycznym jest oktet.
Brakuje mu 3 elektronów. To samo robimy, jeżeli chodzi o atom wodoru. Atom wodoru, jeden elektron walencyjny, ma tylko jeden. Dla niego stanem minimum energetycznego jest dublet, czyli brakuje mu jednego elektronu do dubletu. Rozpiszmy teraz kropkowo. Atom azotu ma 5 elektronów walencyjnych, brakuje mu 3, do kolegów wyciąga 3. Z 5 ma na plecach skitrane 2 elektrony, czyli jego majątek osobisty. Symetrycznie rozmieszczone elektrony walencyjne 3 oraz mamy 3 atomy wodoru. Każdemu z nich brakuje jednego elektronu do dubletu, zatem wyciąga jeden w stronę atomu azotu. Następuje utworzenie wiązania. Oczywiście w wyniku zagęszczenia chmury elektronowej, przyciągania się elektronów, mamy 3 pojedyncze wiązania. Sprawdźmy, czy każdy z atomów osiągnął to, do czego dążył. Atom wodoru, jeden swój, drugi od kolegi, mamy dublet. Ten dokładnie tak samo i trzeci dokładnie tak samo. Atom azotu. 1, 2, trzeci, czwarty, piąty swój, bo miał 5. Szósty od jednego atomu, siódmy od drugiego atomu, ósmy od trzeciego atomu. Zatem ma oktet. Jednak, ponieważ są to atomy o różnej elektroujemności, elektroujemność atomu azotu to 3, 0, elektroujemność atomu wodoru to 2, 1. Różnica między nimi to 3 minus 2, 1 to 0, 9. Jest to wiązanie przesunięte, czyli spolaryzowane w stronę atomu silniejszego. Atomem silniejszym jest atom azotu. Zatem to wiązanie jest przysunięte w stronę atomu azotu, to wiązanie przysunięte w stronę atomu azotu i to wiązanie przysunięte. Skoro te elektrony przysunęły się do atomu azotu, który jest silniejszy, czyli je przyciągnął, zatem na atomie azotu ustanowił się ładunek ujemny, na każdym z atomów wodoru ustanowił się ładunek cząstkowy dodatni, ponieważ ten jego elektron odsunął się od niego, a przysunął do atomu azotu. Pamiętajmy, że atom wodoru ma jeden proton w jądrze i jeden elektron poza jądrem i ten właśnie elektron przysunął się bliżej do atomu azotu, w wyniku czego odsłoniło się jądro atomu wodoru i to jest właśnie ten ładunek cząstkowy dodatni. Dlaczego cząstkowy? Dlatego, że atom wodoru jeszcze trzyma, bo gdyby puścił, mielibyśmy wiązanie jonowe, ale o tym następny film. W tej cząsteczce mamy trzy wiązania kowalencyjne spolaryzowane w stronę atomu azotu jako silniejszego. Odpowiedzmy sobie jeszcze na pytanie, ile par niewiążących jest w tej cząsteczce, czyli majątek osobisty jedna. Atom wodoru nie ma, bo ma tylko jeden. Ile par wiążących? Trzy. Jestem pewna, że teraz jest wszystko jasne. Wszystkiego dobrego i pozdrawiam.